To raczej bardziej uczy współpracy niż siły. Podoba nam się bardzo. Idziemy zobaczyć, co jeszcze jest przygotowane.
I sama na siebie godzinę czekała z naganiaczami.
A no to ona jest...
Drzewko zawiesimy? No.
Ja tu pompuję balony i opowiadam dzieciom oraz ludziom chętnym o wszystkim, co związane z tematem. Mądrzę się, czyje to są tropy zwierząt.
Tutaj?
Albo w jaki sposób rośnie drzewo. Albo na przykład, jakie to są gatunki ptaków.
Proszę pana, co się pan denerwuje? Ostatni raz jak pana widziałem, to ja myślałem, że to był pan. Ale to nie był pan. To był pański brat. Pan jest podobny do brata jak dwa grzyby w barszczu.
Wszystkim się zdawało, że to wojski wciąż dnia jeszcze, a to...
Promujemy nasze polskie lasy, szczególnie lasy z Kotliny Kłodzkiej.
Tak jest.
Czyli Nadleśnictwo Zdroje i Lądek Zdrój.
Tak jest.
Czerwień zachodzącego słońca spływa na horyzont, zwiastując koniec pięknego dnia. Coś idzie w naszą stronę.